Dani widzi, tak, ale widzi nie do końca. To widzi? Tu widzi nic. Jak już witać się za z pola wyszła właśnie. Nie mogę. Weni widzi. Wiki Bardziej widzi. Widzi. Chyba zobaczyć, zobaczył dużo ciekawych. No, dziurek, tak. uf! Dobra. Uf! Nie uf! chcę wam nic mówić, ale to nie jest ostatnia. No no tak to nawet. Nie, nie, nie powinien być. Logo posteżne. Juka do ping A my co mamy? Smycz, smycz. Jajko z niespodzianką możemy zabrać. A mam. <laughs> Znaczy nie spodziewał każdy nie mam. To tam było. Jakiś bagiet. Wieczanin, ten sam gość. Diem monety. Wczoraj byłem w wieczu. 5, 8. 2012. To bierzemy? 29 czwarty. Śrubokręt ci nam przyda. Śrubokręt? Przyda mhm. Ci nam. 18.08. Tak? Dobra, możemy wziąć śrubokręt. Ja się loguję, że zdobyta. Ja przynoszę śmek. Albo tego gościa takiego, to nie jest. Mania było. Pisz do logu. Ile? Ile tego logu? Spisz do logu? A ile tego logu? Ja napisałem. Vlog Nie, nie, lepiej nie. nie. Zamieścimy ten to, no oto filmik na tym blogu. To co w końcu chcecie? Nie, i tego damy na tej. Dobra, to śrubokrętyźny. Dojście. To z ziemi. Dojście. Dojście. Elźbieta, nie przesadzaj. Dobra. to Tak, tak. Super. Zabawa. Zabawa. Będzie tego. Wy jeszcze będzie tego. I... tak koniec. Będzie tego jeszcze na końcu. Spinaczka. Spinaczka. Więc tak. Spinaczka. Hmm. Ale widzisz? Ale jest taka sama. To to nie?